Banknot oceniony przez nas na stan 1 minus, tylko i wyłącznie ze względu na to takie przebarwienie u dołu. Widzimy takie wyraźnie wchodzące w inną kolorystykę fragment przy krawędzi. Proszę Państwa, poza tym, oglądając skrupulatnie, bardzo dokładnie ten banknot, nie ma żadnych mechanicznych czynników, które można by tutaj wymienić jako na minus. Tutaj coś, co teoretycznie się rysuje nam jako zagniotka, to proszę Państwa jest niczym innym jak po prostu uwypukleniem znaku wodnego, czyli widzimy, jak to się pokrywa z linią znaku wodnego. Także żadnych ugięć, żadnych złamań. Jest tylko takie lekkie odbarwienie. Jak patrzę tutaj od rewersu, to w podobnym deseniu widzę je tutaj, także to może być coś związanego z farbą drukarską, tą przedrukową, czyli tą czerwoną, którą przedrukowywano połówki 10-milionówek na 5-groszówki, gdyż widzimy, że tutaj ona od strony rewersu również dała taką bardzo zbliżoną odcieniem poświatę, jak widoczna tutaj na dole, czyli nawet to nie jest kwestia tego, że to jest jakieś odbarwienie nabyte zewnętrznie, tylko być może wynikające po części zastosowanej technologii produkcji czy techniki przeprowadzenia tychże nadruków, jakiegoś kontaktu ze środowiskiem. Trudno mi to określić. Jedyny minus, który zauważyliśmy przy tym banknocie, nie będący w moim odczuciu jakimś mocno znaczącym, na pewno nie przeszkadzający w nocie PMG, przynajmniej sądzę na poziomie 64.